Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Kurde, siedzę w samochodzie i czekam na kogoś. Kurde, mam taką rozkminę na temat tego, co się dzieje na, na całym świecie, tego, co się dzieje w Polsce, na temat tej wojny, na temat tych rosyjskich zawodników, czy powinni występować, czy nie. I najbardziej, co mnie boli, mam nadzieję, że będziecie to udostępniać, aby jak najwięcej osób zobaczyło, bo to jest nagrywane z serca, nagrywane z przemyśleń i uważam, że to jest, będzie fajnie argumentowane. Jak zobaczysz cały film, to zrozumiesz wiele rzeczy. Najbardziej, co mnie boli, szczególnie w polskim społeczeństwie, bo my mówimy o polskim społeczeństwie, bardzo mnie to smuci. Ja jestem z Leszna. Tutaj żużel jest bardzo popularny i żużel jest bardzo jakby bliski mojemu sercu, bo zawsze chodziłem na żużel, bo to tylko w Lesznie jakby było. I tu zostali wyrzuceni rosyjscy zawodnicy z naszej ligi. Czy to jest dobre, czy nie, niech każdy to oceni po swojemu, bo oczywiście jakby Rosja wszczęła wojnę i to oni, że oni są Rosjaninami, powinni ucierpieć. Oczywiście tak, wszyscy za jednego, ale z drugiej perspektywy, czy ci zawodnicy są winni? Jeżeli my rozkminimy jedną rzecz, że fajnie się wypowiadać innym ludziom, innym zawodnikom, jak nie są na ich miejscu. Bo przykładowo Emil Sajfutdinow, zawodnik Leszna, pięć lat jeździł w Lesznie, dlatego jego będę argumentował. Co z tego, że on mieszka w Polsce, jak jego brat, mama, rodzina mieszka w Rosji. I naprawdę, czy wy jesteście w ogóle świadomi, jak wygląda rosyjski system, jak w Rosji w ogóle siebie, jak w Rosji w ogóle to wszystko wygląda, jak ludzie są tępi, no w Polsce też akurat są, nie są zbyt mądrzy ludzie. Zaraz powiem dlaczego. Wy macie prawo oceniać takiego zawodnika przez pryzmat tego, żeby coś powiedział? Przecież w Rosji żużel praktycznie nie znaczy nic. Mistrzostwo świata Artioma Łaguty nie przyniosła kompletnie nic do rosyjskiego żużla. Zero rozgłosu, zero w telewizji, zero innych rzeczy mówienie o Artiomie Łagucie. I to nawet jak Artiom Łaguta by czy Emil Sajfutdinow napisał stop wojnie, czy wy myślicie, że ludzie, czy Emil jest dla nich normalnym człowiekiem, tak jak ty czy ja, chodzącym po ulicy w Rosji, że ludzie uwierzyliby na słowo, że na Ukrainie jest wojna? Naprawdę wy w to wierzycie? I najbardziej, co mnie bardzo boli, bo jeżeli wy piszecie, bo Emil znikł z tych social mediów, piszecie, krytykujecie go, że nic nie zrobił w tym kierunku, żeby zapobiec wojnie, no to jest smutne. To jest smutne, że wy nawet nie rozumiecie, co na przykład ta osoba dana może czuć. To jest tak samo jak prosty przykład. Umiera ci ktoś z rodziny. Najbliższej rodziny. Tracisz pracę, tracisz dziewczynę, tracisz cokolwiek, majątek swojego życia. Jak się wtedy czujesz?
Postaw się w tej sytuacji, jak ty byś się czuł. Tracąc wszystko, a dla nich, jeżeli jeżdżą chyba na żużlu, czy uprawiają ten dany sport, to jest pasja. Z drugiej perspektywy czasu, on musi myśleć o swojej rodzinie. Nie może napisać głupot, gdzie jego brat, mama są na, w Rosji i mogą być ogromne konsekwencje z tego, co napisał. A mogłoby nie być nic, bo mogłoby to przejść bez echa. A uważam, że to i tak by nie pomogło zapobiec wojnie, bo wiele, wielu rosyjskich ludzi nie jest świadoma, co się dzieje na Ukrainie, bo jest taka propaganda siana, że wam się w pale nie mieści. Większość ludzi na całym świecie są ludzie nieświadomi. Ludzie bardziej interesują się porażką czyjejś osoby niż sukcesem swojej osoby. To jest bardzo smutne. To jest tak przykre, jak na przykład ja o tym myślę i analizuję, a większość swojego życia nie analizowałem, przegrywałem. Jak zacząłem analizować swoje życie i różne myśli, zacząłem wygrywać. Zaczęło mi się wszystko układać. Z drugiej perspektywy czasu mamy mecz Vive Targi Kielce wczoraj z Dinamo Bukareszt. Białorusini, Kulesza grają w piłkę ręczną, jakby się nic nie działo. Zawod- kibice polscy klaszczą im, jak zdobywają bramki, jak Karalek zdobywał bramki, jak Kulesz zdobywał bramki. Wisła Płock, Rosjanin gra w Wiśle Płock. Piłkarze, którzy są bardzo medialni i piłka jest najbardziej popularnym sportem na świecie, grają w piłkę. Mirańczuk w Atalancie Bergamo gra w piłkę. Rosyjscy siatkarze grają w piłkę. Białoruski, białoruscy siatkarze, czyli białoruski, białoruskie, czyli dziewczyny w siatkówkę, wczoraj w Mondsy grają w siatkówkę. I jeżeli my, paralimpijczycy, nie mogą wystartować na olimpiadzie, bo nie, skoczkowie nie mogą. Gdzie sporty są niszowe? Nie, kurwa, tam nie mogą wystąpić. A gdzie sporty są mega popularne, tam oczywiście mogą wystąpić. FIFA może sobie lecieć w kulki, czy kurwa Rosja zagra, czy nie zagra. To jest wszystko normalne. A jeżeli tych najbiedniejszych sportowców, którzy nie są tak popularni w danym kraju, to wystarczy zrozumieć, to ich odstawiamy. Brak konsekwencji. To jest jedyna rzecz, która nas dotyczy. W tej wojnie nie wiadomo, kto ma rację. W tej wojnie giną niewinni ludzie. Oczywiście. To jest tragedia. To jest dramat. Uważam, że to wszystko, co tu się dzieje, jest dramatem. Smutnym, przykrym, przybijającym, że w jednej chwili miałeś wszystko na Ukrainie, w cudzysłowie wszystko. W jednej chwili straciłeś to wszystko.
I to jest przykre. Przykre jest to, że ludzie dalej to robią. Przykre jest to, że w dwudziestym pierwszym wieku jest wojna. Przykre jest to, że dzieją się takie rzeczy. Przykre jest to, że ludzie nie są konsekwencji, konsekwentni, piszą różne rzeczy pod postami tych sportowców, którzy zostali zawieszeni, że nie wypowiedzieli zdania. Przecież a Miranczuk czy ci inni wypowiedzieli zdanie? Nie. I oczywiście, jakby sportowcy w Rosji powiedzieli całą prawdę, bo <coughs> oni na sto procent znają prawdę, uważam, że dużo mogłoby to zmienić myślenie Rosjan. Oczywiście, konsekwencje powinny jakieś być, ale nie na taką skalę. Uważam, jeżeli by to było wszyscy zawodnicy na całym świecie nie grają, uważałbym to za normalne. A jeżeli są wybierani, ci zagrają, ci kurwa nie zagrają, dla mnie jest to dramat. Jeżeli w naszym świecie propaganda, fake newsy, to wszystko, co nie jest nieprawdą, dzisiaj wygrywa, to o czym my możemy rozmawiać? Oczywiście, każdy kłamie na swój sposób. Każdy robi złe rzeczy. Wojna to jest dramat tych ukraińskich ludzi. Polska fajnie, że pomaga tym kobietom, bo to jest dramat. Co one przeżywają. Nie przeżyłeś wojny, nie jesteś, nie jesteś w ogóle w stanie sobie wyobrazić, jak to jest ciężko, jak ktoś ci wchodzi do piwnicy i cię zapierdala. Twoje dziecko, twoją żonę, mamę, cokolwiek. Ale uważam, że ci sportowcy no nie są winni do końca i łatwo się wypowiadać, jak nie jesteś w danej skórze i łatwo jest kogoś skreślić, znegować. Przecież Tomek Dryła, Tomek Dryła, Tomek ma na imię chyba, przecież sam jeździł na Białoruś, promował Białoruś. Kurwa, brak konsekwencji to jest największa rzecz, największy skandal, jaki sobie możemy wyobrazić. To jest smutne, przykre. Bardzo mnie to smuci, tak się dzieje. Zobaczymy, co będzie dalej. Jak to w ogóle się odbudować po takim strzale, że tracisz wszystko. Nie wiem. I to jest takie moje przemyślenie. Zróbcie sobie, co chcecie z tym. Dla mnie brak konsekwencji, tak powiedziałem wcześniej, to jest jedyna rzecz, która mnie boli. I uważam, to jednak jest niesprawiedliwe. Niektórym się oberwało, a niektórym nie. I trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, że macie fajne życie poukładane, bo życia dalej niestety, a takie sytuacje naprawdę tłamszą i dają do myślenia, jak ten świat jest pojebany i w jednej chwili możesz stracić wszystko, na co pracowałeś całe życie. To jest kurwa tak smutne, że aż, że aż mnie to przebija i chcę wpuścić ten film. Mam nadzieję, że będę miał odwagę i, i ocencie go sami. Komentarze możecie pisać. I róbmy dalej to, co robimy, bo tylko to nam to pozostało. A co będzie, to będzie i zobaczymy. Trzymajcie się.